Siemanko, z tej strony Wojta. Dzisiaj nakręcimy kolejny filmik z dziwnej aplikacji. Tym razem wybrałem Milk the Cow. Gra polegająca na dojeniu krowy. Więc zobaczymy, czy naprawdę jest aż tak dziwna. O! Nawet można grać w trybie multiplayer i doić krowę we dwóch. Ale że niestety nie mam kolegów, to będę doił sam. Więc zaczynajmy doić krowę. Tak ogólnie dla mnie ta gra jest taka trochę chora. Przepraszam za tę reklamę, ale tak czasami bywa. Tak ogólnie mój wynik to 36 sekund i 88 setnych. Ciekawe, jaki będzie wasz wynik i zobaczymy się w kolejnym odcinku z dziwnej aplikacji. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.